Dzień dobry Państwu. Witamy serdecznie na konferencji prasowej Koła Poselskiego Konfederacja. Jest ze mną przewodniczący naszego koła Jakub Kulesza. Jestem ja, były już kandydat na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. W ten powyborczy poranek chcemy przede wszystkim podziękować wszystkim naszym wyborcom za te pół roku, za pół roku ciężkiej pracy, ale też wsparcia. Wyniki wyborów pokazały, że wyborcy Konfederacji okazali się kluczem, kluczem do geografii wyborczej, którą ujawniły wczorajsze badania Exit Poll i oficjalne wyniki wyborów, które już mamy w zasadzie w komplecie. To, co widać, to że Konfederacja jest siłą prawdziwie niezależną, siłą nie wpisującą się w żaden z wielkich obozów politycznych. To nie przypadek, że nie, nie udzieliliśmy poparcia żadnemu z dwóch kandydatów. Ten, te dwa tygodnie miodowe pomiędzy sztabami kandydatów do drugiej tury a naszymi wyborcami skończyły się dziś w nocy. Od razu po zamknięciu lokali wyborczych rozpoczęły się festiwal pretensji do wyborców Konfederacji, dlaczego głosowali tak, a nie inaczej. Mam wrażenie, że jesteśmy jedynymi, którzy z faktu właśnie, że dali wolność swoim wyborcom, potraktowali ich jak dorosłych ludzi, którzy mają swoje motywacje i my te motywacje szanujemy, że jesteśmy jedynymi, którzy taką filozofię, nową filozofię właśnie podejścia politycznego do wyborców zaprezentowali. Chcę podziękować naszym wyborcom, chcę im dodać otuchy, chcę powiedzieć, żeby nie przejmowali się tą krytyką, tymi atakami, tymi wszystkimi politykami tego układu PiSu i Platformy, którzy im teraz mówią, że są nie tacy, jak powinni być. Właśnie fakt, że nasi wyborcy w tym swoim podziale, który pokazały badania, odzwierciedlają bardzo dobrze podział, jaki jest w naszym społeczeństwie, tą różnicę opinii, pokazuje, że my nie jesteśmy przystawką żadnej z tych partii politycznych, ani PiSu, ani Platformy. Te obozy być może chciałyby liczyć na to, że my tam gdzieś będziemy jakimś takim e, e, pomocnikiem, ale nie, to nie nasza rola. Naszą rolą jest przedstawienie nowego stylu uprawiania polityki. E, Dziś jest jasne, niektórzy publicyści, tak zwani prawicowi, przyjmują to z szokiem. Jak to? Nie wszyscy wyborcy Konfederacji są konserwatystami, nie wszyscy są tacy, nie wszyscy są tacy. No owszem, udało nam się przyciągnąć bardzo różnych wyborców, udało mi się to zrobić w tej kampanii wyborczej. To nasz wielki sukces. To wielki sukces, że wyborcy, którzy na przykład są mniej konserwatywni niż ja sam, głosowali na mnie jako na kandydata, głosowali na Konfederację. Będziemy przyciągać wyborców i PiSu, i Platformy. Rzucamy wyzwanie wszystkim tym partiom politycznym i tak naprawdę frustracja, która się ujawniła dziś w nocy w komentarzach, czy to dziennikarzy związanych z mediami rządowymi, czy niektórych posłów PiSu, którzy już nas wysyłają, żebyśmy udzielali wywiadów Sputnikowi, czy jakichś takich sarkastycznych komentarzach przedstawicieli obozu lewicowo-liberalnego, którzy czuli się upokorzeni przez ostatnie dwa tygodnie, że musieli zatykać nos i z obrzydzeniem apelować o te głosy sympatyków Konfederacji. Tak naprawdę to wszystko, można powiedzieć, poprawia nam humor, bo pokazuje, że te kolosy na glinianych nogach, jak mówiliśmy, ten obóz trzeciej Rzeczpospolitej podzielony między ten duopol, toksyczną symbiozę PiSu i Platformy, która uważa, że metodami socjotechnicznymi podzieliła społeczeństwo i będzie ten duopol dominował. Widać, że to wszystko jest oparte tak naprawdę na bardzo miałkich podstawach. To są ludzie niekiedy wręcz niedojrzali emocjonalnie, którzy mają problem z zaakceptowaniem prostego faktu, że Polacy mają podzielone opinie i różnie też widzą taktykę polityczną, jeżeli chodzi o to, kto był mniejszym złem w tych wyborach prezydenckich. Jeżeli chodzi o nasze stanowisko zaprezentowane wczoraj, chcę przypomnieć, że zaapelowaliśmy do zwycięzcy, a więc już jest jasne, że jest to prezydent Andrzej Duda, o to, żeby uspokoił nastroje polityczne, żeby godnie reprezentował nasze państwo i żeby zagwarantował stabilność polityczną. Przypomnieliśmy też, że nie zwalniamy tempa walki o nasze postulaty programowe. Ta kampania pozwoliła zyskać nam rozpęd i my będziemy z jeszcze większą determinacją walczyć o realizację postulatów programowych Konfederacji. Oddaję głos naszemu przewodniczącemu, posłowi Jakubowi Kuleszy.
Szanowni Państwo, nasza taktyka na tą drugą turę wyborów, nasze stanowisko, by nie udzielać poparcia nikomu, żadnemu z tych dwóch kandydatów reprezentujących dwa obozy polityczne, do których jesteśmy na siłę wciągani, okazała się skuteczna, bo dzięki temu, że nie udzieliliśmy w pierwszym dniu czy w pierwszym tygodniu poparcia, do ostatniego dnia kampanii ci kandydaci walczyli o poparcie naszych wyborców. Nie nas jako polityków różnymi fruktami, pustymi obietnicami, ale właśnie kierowali swój przekaz do naszych wyborców. I dlatego do ostatniego dnia słyszeliśmy wiele obietnic ze strony dwóch kandydatów co do realizacji programu Konfederacji. I to uważam za nasz największy sukces, że udało się postulaty Konfederacji wprowadzić właśnie do mainstreamu, do głównej debaty publicznej w ciągu tych bardzo ważnych wyborów. I jestem pewien, że gdyby nie tak wspaniały wynik Krzysztofa Bosaka, gdyby te milion trzysta tysięcy głosów, jakie Krzysztof Bosak zdobył w pierwszej turze, gdyby taki wynik zdobył na przykład Robert Biedroń, to ci dwaj kandydaci nie mówiliby przekazem Konfederacji, postulatami Konfederacji, tylko mówiliby o postulatach lewicowych, o wysokich podatkach, czy na przykład o postulatach niezgodnych z ideą konserwatyzmu, tylko wręcz przeciwnie. Jest to nasz duży sukces. Uważamy, że to była dobra strategia. Wiedzieliśmy, że te dwa tygodnie miesiąca miodowego się skończą.
Myśleliśmy, że niektórzy poczekają chociaż do rana, do, chociaż do oficjalnego ogłoszenia wyników, ale nawet niektórzy posłowie PiSu nie wytrzymali tuż po ogłoszeniu wyników exit poll. Już nas krytykują, już nas odsyłają do Sputnika, Sputnika i wracają do tej negatywnej narracji wobec Konfederacji. No ale to jest naturalne. Przez dwa tygodnie byli upokarzani tym, że nie mogli obrażać wyborców Konfederacji, no muszą sobie odreagować. Także w pełni to rozumiemy, ale, ale no stajemy w obronie naszych wyborców. Nasi wyborcy to są świadomi ludzie. Co więcej, Konfederacja w tych wyborach właśnie wpasowuje się w Polskę. Pokazuje, że to my jesteśmy w centrum Polski, w centrum sceny politycznej. Tak jak Polska jest podzielona, tak jak i my nie chcemy wpisywać się w ten podział na dwa obozy polityczne. I dowodem na to jest fakt, że zarówno jeden obóz polityczny PiSu, jak i drugi obóz polityczny Platformy mają do nas pretensje, do naszych wyborców, że nie poparliśmy odpowiednio ich kandydatów i że nieodpowiedni procent naszych wyborców zagłosował na tego ich właściwszego kandydata. To jest dowód na to, że skoro z dwóch stron jesteśmy atakowani, to nie należymy ani do jednego, ani do drugiego obozu. Po prostu reprezentujemy nową formację polityczną, różną od e, znanego wszystkim e, od lat podziału na Platformę Obywatelską i Prawo i Sprawiedliwość i że będziemy o nasze postulaty walczyć. Oczywiście teraz nasza walka będzie jeszcze bardziej zdeterminowana, jeszcze będziemy jeszcze bardziej zdeterminowani w naszej walce, ponieważ po takim szeregu obietnic wyborczych będziemy mieli prawo do rozliczania z tych obietnic wyborczych nowego, starego prezydenta, a tych obietnic było co niemiara i będziemy przypominać każdorazowo przy każdym projekcie, przy każdej inicjatywie legislacyjnej, przy każdym dokumencie, jaki wyląduje na biurku pana prezydenta, że takie, a nie inne obietnice zostały w trakcie kampanii wyborczej złożone. Czy mają państwo pytania?
Tak, co dalej, panowie, jak teraz dalej będzie wyglądała scena polityczna i Konfederacja na tej scenie?
Z pewnością będziemy traktowani jako groźny rywal lub nawet jako wróg. Przede wszystkim przez PiS, ale na pewno też przez siły takie jak Platforma, Koalicja Obywatelska, oczywiście jak Lewica, dla której pozostaniemy tymi przysłowiowymi faszystami, których najlepiej, żeby w ogóle nie było, nie dyskutować z nimi, nie zapraszać, zdelegalizować. E, oczywiście też przez nowo powstający ruch Szymona Hołowni będziemy z pewnością traktowani jako konkurencja, to pokazują też badania, że część wyborców wahała się pomiędzy Szymonem Hołownią a mną czy Konfederacją w poprzednich wyborach parlamentarnych, więc tutaj będzie ostra rywalizacja. Mamy natomiast dobrą wiadomość, my się tej rywalizacji nie boimy, my rywalizację cenimy. W nasz program wpisane jest docenienie konkurencji, docenienie rywalizacji tak na polu społecznym, na polu gospodarczym, na polu kulturowym, na polu międzynarodowym. To jest paradygmat polityki, można by powiedzieć, stworzony przez Romana Dmowskiego, nowoczesnej polityki narodowej.
To jest paradygmat polityki wolnościowej i kompletnie się tej rywalizacji nie boimy. Moim zdaniem dobra wiadomość tych wyborów, zupełnie błędnie interpretowana przez polityków starszego pokolenia, którzy nie rozumieją rzeczywistości, w której się znaleźli. Dobra wiadomość jest nie taka, że wyborcy Konfederacji są jakimiś zdrajcami idei konserwatywnej, bo zagłosowali na Rafała Trzaskowskiego gdzieś tam w niespełna połowie, bo w większej połowie ci, którzy oddali ważne głosy, zagłosowali na prezydenta Andrzeja Dudę, a znaczna część oddała głosy nieważne. Widziałem wstępne dane, które pokazują, że mamy wielo, wielo, wielokrotnie więcej głosów nieważnych niż w pierwszej turze i moim zdaniem to jest protest społeczny tych, którzy nie chcieli żadnego z tych kandydatów poprzeć. Natomiast właściwa interpretacja tej sytuacji i ta dobra wiadomość jest taka, że Konfederacja, a więc partia założona przez porozumienie polityków konserwatywnych różnych nurtów, wolnościowego, narodowego, tradycjonalistycznego, jest zdolna przyciągać głosy wyborców, którzy sami nie są konserwatystami. I to jest dobra wiadomość dla Polski, ponieważ w Polsce mamy wielu ludzi, którzy nie są konserwatystami, ale są w stanie docenić nasz program, nasz zdrowy rozsądek, nasze nowoczesne podejście do polityki. I w zasadzie, gdyby tam w PiSie ktoś miał głowę na karku, to powinien się cieszyć, bo oni mają szklany sufit i oni nie wyjdą poza swoją niszę. Te wybory to pokazały. Ta nisza może mieć czterdzieści kilka procent, ale to pozostanie nisza. Oni nie, nie są w stanie już nawiązać kontaktu z młodym pokoleniem, które nie jest do urabiania cepem topornej propagandy w T V P, nie jest do urobienia przekupieniem łapówką wyborczą przez takie czy inne świadczenia społeczne. My jesteśmy w stanie komunikować się z wyborcami, którzy odrzucają ten stary typ uprawiania polityki, chcą polityki merytorycznej, chcą polityki nowoczesnej, chcą ludzi, którzy wierzą w to, co mówią, a nie zmieniają wersję co kwartał w związku z tym, że nastąpiła zmiana linii u tego czy innego partyjnego prezesa. Więc to jest dobra wiadomość i my będziemy w tym paradygmacie dalej rywalizować politycznie. Zapowiedzieliśmy, że jeszcze w lipcu powołamy kluby Konfederacji. Dzisiaj też prosto przyszliśmy tutaj z posłem Jakubem Kuleszą z narady, na której myśleliśmy jeszcze o wakacyjnej trasie. Być może jeszcze w tych miesiącach ruszymy nad morze, przekonywać Polaków i rozmawiać z nimi, bo my po prostu lubimy normalną rozmowę z Polakami.
Dobra, dziękuję.
Pan prezydent ponowił wczoraj apel o budowę Koalicji Polskich Spraw. Jak panowie oceniają ten apel? Czy zamierzacie do tej koalicji przystąpić?
No to jest hasło medialne. Hasła medialne jest sens komentować wtedy, jak przestają być hasłami medialnymi, a stają się jakimiś propozycjami. Żadna propozycja się nie pojawiła, w związku z czym tak naprawdę nie ma czego komentować. Jedyną zapowiedzią konkretną była zapowiedź, że po wyborach zostaniemy zaproszeni na spotkanie. Jest już po wyborach. Na zaproszenie liczyć mógł Rafał Trzaskowski. Do nas żadne zaproszenie, proszę, popraw mnie Kuba, jeśli jest inaczej, a do nas żadne zaproszenie nie dotarło. Także na razie z konkretów politycznych mamy zaproszenie pana prezydenta dla Rafała Trzaskowskiego, nie dla Konfederacji.
Czy można powiedzieć, że Państwo cieszą się z tego, że gdzie dwoje będzie się biło, tam trzecia siła skorzysta i jak na tym planują Państwo skorzystać jako wolnościowcy, korwinowcy i narodowcy w perspektywie trzech lat, czterech lat wyborów parlamentarnych, no i przyszłych wyborów prezydenckich, panie Krzysztofie?
Czy ja odrzucam analizowanie polskiej polityki przez pryzmat dwóch sił? Odrzucam to, bo to jest nieuczciwe. To nie jest tak, że w polskiej polityce dwóch się bije. Oczywiście w drugiej turze wyborów prezydenckich, która jest wyjątkowa, było dwóch kandydatów, ale to tylko ze względu na ograniczenie proceduralne. W pierwszej turze mieliśmy jedenastu kandydatów, e, mieliśmy e, kilka dużych ogólnopolskich sił politycznych notowanych sondażowo i to jest faktyczny schemat rywalizacji politycznej. I naprawdę Polska nie dzieli się na żadne dwa plemiona, dwa obozy. Proszę przestać wmanewrowywać nasze społeczeństwo w ten podział, bo większość społeczeństwa tego podziału nie chce.
Ale pan redaktor słusznie zauważył, że tutaj jest duże pole do działalności trzeciej siły politycznej. Nam nie zależy na tej wojnie polsko-polskiej, naprawdę, nawet jeżeli mielibyśmy na tym politycznie skorzystać, ale rzeczywiście naszym celem teraz na najbliższe trzy lata jest promocja naszych postulatów, bo to nie jest tak, że my nasze postulaty dostosowujemy do tego, co społeczeństwo uważa, tylko chcemy je wypromować do tego stopnia, by w wyborach parlamentarnych w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wprowadzić tylu parlamentarzystów, by bez Konfederacji nie dało się utworzyć rządu w Polsce.
A nie wybrać marszałka Sejmu.
Jakie cele tak procentowe w wyborach parlamentarnych państwo mają i jak pan się przymierza, panie Krzysztofie, do wyborów prezydenckich? Czy już pan się przymierza, zamierza pan startować? Rozmawiał pan o tym, myślał pan o tym z żoną na przykład?
Panie redaktorze, wybory prezydenckie się właśnie kończą. Więc jeżeli ma pan na myśli wybory prezydenckie za pięć lat, to ja przypomnę, że wcześniej jeszcze wybory samorządowe, parlamentarne, europejskie. Bardzo wiele będzie się działo w polskiej polityce i myślę, że nie byłoby rzeczą odpowiedzialną w tej chwili na ten temat spekulować, coś komentować. Po prostu zobaczymy, jak się będzie rozwijała polska polityka i my na pewno to, co mogę obiecać, będziemy aktywni, będziemy zmobilizowani i będziemy z zaangażowaniem pracowali nad przekonaniem do siebie jak największych grup wyborców. Jeżeli chodzi o pułap naszych ambicji, no to każda szanująca się poważna siła polityczna, która ma autonomiczny program ideowy i program reform państwowych, aspiruje do tego, żeby zdobyć ponad połowę poparcia wyborców i rządzić samodzielnie. Ja uważam, że to jest możliwe. Oczywiście trzeba będzie wielu lat na przełamanie różnego rodzaju uprzedzeń, blokad medialnych czy zniechęcenia społecznego. Natomiast tą pracę zaczęliśmy wykonywać pod koniec roku dwa tysiące osiemnastego, kiedy zaczęło się zawiązywać nasze porozumienie. Tą pracę wykonujemy przez cały rok dwa tysiące dziewiętnasty dwudziesty. Mamy trwający już dwa lata trend wzrostowy, jeżeli chodzi o poparcie Konfederacji. Myślę, że wszystkie siły polityczne życzyłyby sobie takiego dwuletniego trendu wzrostowego i w tej chwili naszym zadaniem i naszą strategią będzie przekształcenie tego w pięcioletni trend wzrostowy, tak żebyśmy w dwa tysiące dwudziestym trzecim weszli z możliwie najwyższym wynikiem. Jaki to będzie wynik? Zobaczymy, co Pan Bóg da, co polskie społeczeństwo będzie chciało wybierać. My podchodzimy z pokorą do polityki i nie będziemy na pewno tutaj formułować jakichś takich matematycznie sprecyzowanych celów, bo to po prostu byłoby niepoważne.
Mhm. Czy pan prezydent Duda może być panów zdaniem bardziej niezależny teraz? Jeżeli tak, to w jakim stopniu?
Może.
Wszystko jest możliwe. Oczywiście wszyscy byśmy sobie życzyli tego, by prezydent Polski, niezależnie czy jest nim Andrzej Duda, czy Krzysztof Bosak, był niezależny od formacji politycznych, żeby reprezentował ogół obywateli. Takie też nadzieje pokładamy w osobie pana prezydenta w kontekście drugiej kadencji Sejmu. Z pewnością tak będziemy starali się prezydenta traktować, by wychodzić do niego szczerze z propozycjami na przykład wetowania szkodliwych ustaw, które będą prezentowane przez większość parlamentarną Prawa i Sprawiedliwości, i będziemy oczekiwać tego, że pan prezydent będzie na te ustawy patrzył przez pryzmat ogółu społeczeństwa, a nie przez pryzmat ugrupowania rządzącego.
Łatwo przewidzieć, że teraz opozycja, mam na myśli głównie Koalicję Obywatelską, będzie patrzyła panu prezydentowi bardzo na ręce. Czy państwo również będą wspólnie z Koalicją Obywatelską bardzo patrzyli na ręce panu prezydentowi? Będziecie w koalicji w tym sensie może z koalicją?
Nie będziemy wspólnie tego robić. Na pewno jeśli chodzi o tę kadencję, drugą kadencję pana prezydenta Andrzeja Dudy, to sytuacja będzie łatwiejsza, ponieważ w tej kampanii padło o wiele więcej obietnic wyborczych skierowanych do wyborców Konfederacji z punktu widzenia programu Konfederacji. I o wiele łatwiej będzie nam punktować ewentualne złam- łamanie obietnic wyborczych, które padły w tej kampanii, i będziemy z pełną determinacją tego pilnować na każdym kroku, przy każdej decyzji pana prezydenta.
Ja mogę dodać, że to my pokazaliśmy w Sejmie, co to znaczy być opozycją merytoryczną. To my wyznaczamy merytoryczny standard krytyki rządowych projektów przez ostatnie kilka miesięcy. Wystarczyło obserwować uważnie obrady Sejmu podczas dyskusji o tarczach antykryzysowych. To kiedy nasi posłowie wychodzili na mównicę, milkły zarówno ławy PiSu, jak i Platformy, po to, żeby słuchać, co powiedzą posłowie Konfederacji, ponieważ oni wiedzą, że nasz zespół analityczny analizuje i czyta te projekty. Ich politycy, którzy przychodzili najpierw na te fizyczne konsultacje z rządem, a później uczestniczyli w nich online, wiedzieli, że to nasi politycy w tych konsultacjach są przygotowani. Często tutaj właśnie nasz przewodniczący Jakub Kulesza uczestniczył, reprezentował nas w tych konsultacjach. Oni po prostu to wiedzą. To my podnieśliśmy poprzeczkę w tym Sejmie. W związku z czym pytanie nas, czy my będziemy coś tam z Koalicją Obywatelską, jest źle postawionym pytaniem. To oni muszą doskoczyć do poprzeczki krytyki merytorycznej polityki rządu czy prezydenta, którą postawiła Konfederacja, zawiesiła Konfederacja dość wysoko. Przypomnę, że podczas jedynej okazji do spotkań z prezydentem, to znaczy konsultacje nad ustawami sądowymi, w których uczestniczyłem ja i poseł Jakub Kulesza, czy podczas Rady Bezpieczeństwa Narodowego, w której Jakub Kulesza nas reprezentował, to z naszych ust wybrzmiewały merytoryczne pytania, a nie jakieś ideologiczno-polityczne tyrady, jak ze strony polityków Lewicy czy Platformy. Także sądzę, że naprawdę my już w tej chwili pokazaliśmy, co to znaczy recenzować merytorycznie rząd, prezydenta i będziemy robić to dalej, a inne partie zachęcamy do tego, żeby odrzuciły ten, powiedzmy, sposób uprawiania polityki polegający na nieustannym żaleniu się, że Polacy są nie tacy, jak być powinni, i po prostu zaczęli pracować i przekonywać do siebie nieprzekonanych.
Niektórzy obserwatorzy twierdzą, że prezydent Andrzej Duda ze swoim światopoglądem w Unii Europejskiej, gdyby startował w jakimś kraju, załóżmy Francji, Belgii albo Holandii, uzyskałby najwyżej dwadzieścia procent. Czy w tym kontekście mogą panowie pogratulować panu prezydentowi, że jednak w Polsce i poza Polską, za granicą również takie poparcie jednak uzyskał ponad połowy Polaków?
To jest wysokie poparcie. Jeżeli jakiś polityk odnosi sukces w demokracji, to można to docenić. Natomiast gratulacji z naszej strony nie będzie, ponieważ nie popieraliśmy żadnego z dwóch kandydatów. Jeżeli głosowaliśmy, to przez zaciśnięte zęby, niezależnie na którego kandydata. Uważaliśmy, że nie było dobrego kandydata w drugiej turze wyborów prezydenckich. I oczywiście wysoki wynik wyborczy zasługuje na uznanie, natomiast pamiętamy, że jest to wysoki wynik wyborczy uzyskany w warunkach dysproporcji, absolutnej dysproporcji w medialnym relacjonowaniu kampanii wyborczej, używaniu wszystkich instytucji państwowych, także w czasie administracyjnych zakazów do prowadzenia tej kampanii. To nie była walka na równych regułach i w związku z czym to psuje nieco tą satysfakcję. Gdybyśmy byli po półrocznej kampanii wyborczej, w której zwycięzca miał opinię wśród wszystkich, że grał fair i jego obóz grał fair, to pewnie z naszej strony, nawet mimo różnic światopoglądowych, byłyby gratulacje, ale po tych wszystkich rzeczach, które się działy, no to przyznam szczerze, gratulacje to moglibyśmy chyba tylko wygłaszać dla poprawy własnego wizerunku, a kosztem jednak jakiegoś poczucia honoru.
Panie Krzysztofie, zasady były równe, tylko, tylko było, tylko było,
Dziękuję bardzo Państwu.
Dziękuję bardzo.
tylko było, była podmiana.
Dziękuję bardzo. Już idę do pana.